Yo, siemano, z tej strony PatrasFal. Dzisiaj będę chciał wam powiedzieć, jak według mnie będzie wyglądał YouTube za 10 lat. Zmieniłem trochę miejsce położenia zamieszkania, czy coś tam, bla bla bla. Ponieważ tu mi trochę było niekomfortowo. Teraz wam pokażę, jak wyglądam. Znaczy, jak wygląda, wiecie, mój zestawik, że tu nagrywam. Najpierw taki tu stoliczek mamy i podstawkę na telefon. Tu mogę telefon umieścić, się będzie nagrywało. Tu jakieś memy na szafce. Tu, tu i tu. Minionek i tu był mój stary setup. W ogóle zmienię tą Teslę, bo ble, Tesla, ble, ble. Chociaż, nie no, Cybertruck jest spoko, także no. Tu jest moja szafka Lego z tamtego odcinka. Toy Story, ble, ble, ble. No i zabieramy się do nagrywania. A więc według mnie za 10 lat MrBeast będzie miał już 500 milionów subskrypcji. Będzie prawdopodobnie nowy guzik YouTube'a. T-Series spadnie do 50 milionów, a PewDiePie dalej będzie miał 11. Ja prawdopodobnie będę miał za, nie wiem, może 10 tysięcy subów. Na przykład dajmy FGTV będzie miało już 50 milionów. Dude Perfect będzie miał 150 milionów. WWE będzie miało 200 milionów, nie no, tak 300 milionów. Brave Wilderness będzie miało też 50 milionów już. Logan Paul będzie miał 140 milionów. Justin Bieber będzie miał 200 milionów. I jeszcze Marvel będzie miało 400 milionów. Także to na tyle. Dziękuję.
Mr. B 6000, oh, Mr. B 6000.